Hej, jak widzicie, jest październik. Październik to sezon grzybowy i my teraz będziemy się bawić grzybkami. Te grzybki zebrałam u nas na ogródku. Daleko nie musiałam po nie iść. <laughs> Nie ma ich tu jakoś bardzo, bardzo dużo, ale troszkę jest. Te grzybki są bardzo sensoryczne, bo u nas dzisiaj pada od rana, w sumie to już od wczoraj pada. Więc są tak śliskie, że ledwo ja je no, mogłam po prostu wyciapać z ogródka. No zobaczymy, jak to nam pójdzie. Po prostu się będziemy nimi bawić. Nic, nic tu z nimi nie będziemy robić. Może nam się uda jakiegoś obrać. Zobaczymy. Proszę bardzo, częstujemy się grzybkiem. Bierz grzybka. No bierz. <laughs> Fajny grzybek? Mhm. Hej, witajcie z tej strony. Dzisiaj mamy taki leniwy dzień. Leniwy dzień dzisiaj, czy nie? Łucka, uważaj, główką uderzysz o stół. No. Dzisiaj taki dzień właśnie, no, może nie tyle leniwy, co mm, dzień sprzątania. Dzisiaj jest piątek. Dziewczyny jeszcze nie poszły do swoich zajęć, bo, bo trochę się martwię, żeby tam nic się nie zadziało bardziej. Więc siedzimy i czekamy, aż nam przejdzie. No, tragedii nie ma, ale lepiej to przeczekać. A ja sobie tutaj posprzątałam w tych swoich zapasach. Mam trochę tego. E, to są takie wózki z Ikea. Fajnie się sprawdzają, bo można je wysunąć. O, pod naszą wyspą. I tutaj sobie sprzątałyśmy z Luśką właśnie w tych naszych zapasach.
Nasze ciasto wygląda tak, jest bardzo, bardzo dobre. Jest bardzo dobre, dlatego że jest chrupiące z zewnątrz i takie mięciutkie w środku, jest pysz-, pyszniutkie. E, robiłam nieraz już to ciasto. Jest bardzo proste, bo roztapiamy dwieście gram masła, dwie łyżki wody. Dodajemy cukru, tyle ile chcemy. U mnie to było tak około jedna czwarta szklanki cukru trzcinowego nierafinowanego. E, do tego dorzucamy dwa jajka, wszystko mieszamy. E, ja trzepaczką taką rózgą kuchenną, można łyżką. E, potem dodajemy, e, łyżeczkę proszku do pieczenia i, e, dwie szklanki mąki. E, można pszennej, ja dodałam takie dwa kubeczki mąki orkiszowej. Wszystko to piekłyśmy pięćdziesiąt pięć minut w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach. No i tak jak mówię, ciasto to jest taki pewniak. Takie kryzysowe, szybkie ciasto.